Cześć, nazywam się Aleksander Pawlak i zapraszam Was na kolejną rozmowę, w której będziemy dotykać tematy gotówkowe, ale oczywiście nie tylko. Ze mną ponownie znamienity gość, tym razem Piotr Palutkiewicz, Warsaw Enterprise Institute. Cześć.
Dzień dobry, cześć.
Może zacznijmy od tego, jakbyś krótko powiedział o, o tym, co robi Warsaw Enterprise Institute, czym się zajmujecie, jakieś takie swoje naj... coś, z czego jesteś najbardziej dumny w swojej codziennej pracy.
Stawiamy liberalną ścianę w naszym kraju, czyli w kraju, gdzie więcej regulacji, więcej państwa, więcej polityków chce jak najwięcej zmieniać w naszym życiu, czy to jeśli chodzi o to, jak gospodarujemy naszymi pieniędzmi, w jakiej wysokości są podatki, albo w co, jakie kolejne obszary życia politycy chcą kontrolować, my stawiamy temu tamę, czyli dajcie ludziom decydować o sobie. Dajcie im proste prawo, niskie podatki i ta duch przedsiębiorczości i obywatelski i duch przedsiębiorczości wszystkich jednostek, firm doprowadzi nasz kraj do rozwoju. I za tym rozwojem gospodarczym będzie szedł dobrobyt społeczny, mniej pracy, lepsza jakość życia, większe zdrowie obywateli. Więc ten wolny rynek i wolność jest gwarantem tego, że żyć, żyje nam się i żyć być może będzie nam lepiej, jeśli oczywiście politycy nie zaczną tego psuć.
Czyli mówisz, że takie fantastyczne regulacje, które powiedzą mi, że nie mogę płacić gotówką tam, gdzie mam na to ochotę, to są dla mnie złe takie regulacje? Dlaczego tak mówisz?
No, no komu te regulacje służą tak naprawdę? No, gotówka jest tym podstawowym narzędziem, które ułatwia nam obieg gospodarczy, które mówi o wolności, o, o wolności gospodarowania, o pewnej anonimowości tego, co kupujemy, gdzie kupujemy i za ile. Ślad po niej nie zostaje w żadnym systemie bankowym, w jednolitym pliku kontrolnym albo innych systemach S T I R Ministerstwa Finansów, że koniec końców jak będzie chciało się czy ministerstwo, czy pewne służby o nas dowiedzieć, to znajdą sobie każdą naszą transakcję w rejestrach. No i ta swoboda, no i niskie koszty także w gotówki, to jest to największa wartość tego, tego środka płatniczego. Nie płacimy marż bankom, możemy czuć się wolnym, choć oczywiście nie ma nic złego w tym, że wielu z nas decyduje się płacić zbliżeniowo, bezgotówkowo, przelewowo. Dobrze, że ten szybki, alternatywny kanał istnieje, funkcjonuje, rozwija się, ale to nie ma oznaczać, że politycy powiedzą, że regulacyjnie, prawnie zabronimy wam korzystać z normalnych papierowych czy, czy metalowych monet, ponieważ to ma zwiększać szczelność systemu podatkowego albo zapewniać przeciwdziałanie brudnym pieniądzom. To jest tylko narracja i to są tylko hasła, które tak naprawdę służą temu, że państwo woli wiedzieć więcej niż wiedzieć mniej. I to jest niebezpieczne.
A tak Nawiązując do tego dyskursu, o którym mówisz, nawet w tej, w tej wypowiedzi, którą teraz powiedziałeś, że super, że jest gotówka, ale oczywiście super, że są inne kanały i najważniejsze tak naprawdę jest to, żeby móc wybrać, jaka metoda płatności w danym momencie mi odpowiada, jak szerzej idąc, jak chcę zachowywać się w swoim życiu gospodarczym, tak, tak powinien móc się zachowywać. Ale właśnie idąc, idąc tym tropem, obserwujemy, przynajmniej ja widzę to czytając social media, przeglądając jakieś tam platformy, że w momencie, kiedy pojawia się wątek tej wolności, to trochę ludzie przestają to rozumieć. Znaczy to, co ja widzę i, i pytanie, jak ty się, ty się na to zapatrujesz, to jest coś takiego, że jak jestem progotówkowy, to na pewno znaczy, że jestem antykartowy, albo że jak jestem kartowy, to muszę walczyć z gotówką. Jakby ta plemienność, którą znamy trochę z politycznego świata, e, zaczyna wylewać się z tego politycznego świata i docierać absolutnie w każdą dziedzinę życia, w jaką wchodzimy. E, jak, jak ty się na to zapatrujesz, jak ty to widzisz?
Znaczy to, co przedstawiłeś, jest chyba dobrą diagnozą, ale to nie tylko w tym temacie, ale w wielu innych. Próbujemy spakietować pewne osoby albo pewne stanowiska, które są w debacie publicznej przedstawiane, że to idzie, on w takim razie skoro mówi tak, to musi być po jednej albo drugiej stronie polaryzacji w tym temacie, nie ma niczego pośrodku, nie ma mądrego kompromisu. No weźmy, dzisiaj też miałem rozmowę na temat polityki prohibicyjnej, antyalkoholowej, ten, którą rząd właśnie w chwili obecnej wymierzył. Alkotubki słynne, zakazy sprzedaży na stacjach benzynowych i tak dalej. Jak zaczynasz bronić wolności, że ktoś ma prawo, dopuścił przedsiębiorca produkt, czyli tą alkotubkę w opakowaniu, którym no, mi się nie podoba. No, uważam, że to, to, to jest trochę za dużo, jeśli chodzi o marketing tego produktu, ale wszystko było legalnie. Nikt nie naruszył żadnego prawa, to jest dopuszczone. Nagle politycy zaczynają to atakować. Wszyscy, rozpoczyna się krucjata antyprohibicyjna, wszyscy aktywiści się uruchamiają, że alkoholu jest za dużo, trzeba podnieść akcyzę, oznakować jak papierosy ten alkohol na półkach sklepowych i to jest demon największy. I nikt nie powie, że tak to szkodzi, tak ma efekty zewnętrzne. Polacy nie nadużywają, oczywiście nadużywają, liczni Polacy nadużywają alkoholu, ale jesteśmy na średniej O E C D, jeśli chodzi o spożycie. Atakujmy ten problem, czy rozwiązujmy go proporcjonalnie. Zakaz jest czymś ostatecznym. Jeśli wszystkie pozostałe aspekty, jak służba zdrowia, bezpieczeństwo, edukacja, profilaktyka zawodzi, wtedy myślmy o zakazie, a nie nagle pojawia się jakiś mały problem znikomy, promilowy na rynku i my zaczynamy w najcięższe legislacyjne, administracyjne działa uruchamiać, jak właśnie zakaz, czy to zakaz sprzedaży nocnej na stacjach benzynowych, czy, czy właśnie wycofywanie przez polityków w hasłach opakowanie alkoholu, bo nie podoba im się opakowanie. No tak państwo prawa nie powinno działać. I gotówka tak samo. Niech funkcjonuje jedno, drugie. Zobaczmy, Że jedno nie wyklucza drugiego. Niech obywatel decyduje, czym się posługiwać, co jest mu najwygodniejsze i po co mają iść za tym regulacje. Regulacje powinny być wtedy, kiedy rynek sobie z czymś nie radzi albo właśnie występuje systemowy problem. A politycy chcą wszystko. Albo tak, albo tak, wszystko musi być uregulowane i nie może pozostać jakiś obszar, który nie jest zapisany w literą prawa i no, politycy chcą regulować wszystko. Wykazać się czymś.
To jest, to jest, to jest bardzo ciekawe, ta, ta chęć z jednej strony pokazania działań, pewnie też jakaś potrzeba pokaza- uzyskania władzy. No zdecydowanie to, to jest coś, co obserwujemy bardzo często, ale też ta pułapka myślowa i taki błąd polegający na przyklejeniu się do pewnych mitów, które, które funkcjonują. Tutaj chciałbym się przykleić troszkę do, do tych zakazów, o których, o których rozmawiałeś i, i przejść do tego, że płatności gotówkowe mają taką renomę, że są wykorzystywane właśnie do tych zakazanych rzeczy, a te bezgotówkowe to są zawsze takie czyste i przejrzyste. I czy przychodzi ci do głowy jakaś taka sytuacja, w której albo jakiś, jakiś sektor, jakiś segment, w którym można bardzo jednoznacznie stwierdzić, że eliminacja gotówki z tego segmentu, z tego sektora wcale nic nie zmieniła, wcale nic nie poprawiła. Coś takiego, gdzie mimo teoretycznej, pełnej kontroli i tak nie radzimy sobie w ramach przepisów, które już istnieją.
No, a tu jest bardzo dobry przykład, który, nad którym zresztą pracujemy teraz nad raportem, który chcemy wypuścić, czyli szara strefa na rynku hazardu online. Muszę tylko trochę powiedzieć o tym rynku, jak to wygląda. Formalnie, zgodnie z polskim prawem, w kasyna wymagają licencji, czyli widzimy w naszych miastach są kasyna licencjonowane, one zwracają się o koncesję na prowadzenie tej działalności i wszystko działa. Jak chcemy prowadzić kasyno w internecie, to już licencji nie dostaniemy, ponieważ tu został wprowadzony monopol totalizatora sportowego. Legalnie można grać tylko na jednym portalu w, zgodnie z polskim prawem. Ale wpiszmy sobie, znaczy nie róbmy tego, bo to jest nielegalne. Wpiszmy sobie haza, haza, kasyno online w, po polsku w wyszukiwarkę jakąkolwiek internetową.
Absolutnie nie zachęcamy. Miejmy nadzieję, że nikt tego nie robi.
Wyskoczy nam kilkadziesiąt stron różnych kasyn, na które możemy wejść i grać. To jest szara strefa. osiemdziesiąt procent rynku hazardu online to jest szara strefa poza tym jednym kasynem oficjalnym totalizatora sportowego. I jak się płaci w tych kasynach internetowych?
Na pewno gotówką. Na pewno się idzie gdzieś, jest punkt, gdzie przyjmują tę brudną, złą gotówkę. Nie, nie, nie wmówisz mi, że jest inaczej.
No i jest właśnie inaczej. Trzeba zapłacić kartą. Czyli osiemdziesiąt procent rynku w hazardu online odbywa się poprzez karty i płatności elektroniczne i państwo udaje, udaje, że tego nie zauważa, że problem nie istnieje. To nawet dla tego totalizatora sportowego byłoby lepiej, żeby to było legalnie, bo on ma nielegalną konkurencję z podmiotami, które nie muszą spełniać żadnych standardów ochrony konsumenta, e, przejrzystości, płacenia podatków w naszym kraju. I nie dzieje się z tym nic. No to albo ta gotówka, e, albo te płatności elektroniczne mają uszczelniać rynek, albo i tak ten rynek funkcjonuje tak, jak funkcjonowałby gotówkowo, a państwo i tak udaje, że problem nie istnieje i problemu nie ma.
Dla mnie ten przykład jest taką bardzo dobrą historią na to, że to nie jest zero-jedynkowe. To nigdy nic nie jest zero-jedynkowe i tak samo jak noże nie są przyczyną morderstw, tak samo gotówka nie jest przyczyną przestępstw gospodarczych, tak samo karty nie są przyczyną przestępstw gospodarczych. One są gdzieś indziej. Te przyczyny łamania prawa nie są w narzędziach, które są wykorzystywane, bo jakby każde narzędzie można wykorzystać w niecnych celach. No tu chyba takim najlepszym historycznym przykładem jest, jest dynamit, co, co twórca był pod, bardzo podłamany tym, w jaką, w jaką stronę e, idzie wykorzystywanie materiałów wybuchowych. Bardzo jednoznaczne jest to, że jednoznaczność jest, je, taka jednokierunkowość jest bardzo niedobra dla, i dla dyskursu politycznego, e, i dla ogółu gospodarki, tak? Dlaczego w nią wpadamy?
Bo jest chyba łatwiej nam tak żyć. Mamy tyle bodźców, tyle rzeczy. No każdy jest zajęty czymś. No, ja siedzę w debacie publicznej profesjonalnie, zawodowo, no ale jeśli ktoś pracuje gdzieś indziej, zajmuje, jest informatykiem, zajmuje się marketingiem czy czymkolwiek innym, jest lekarzem, poświęca swój czas na pracę zawodową, nie ma czasu śledzić cały czas debaty publicznej i potem ma tylko trzydzieści minut albo godzinę na to, żeby prześledzić, co się dzieje na świecie. No i co przykuje jego uwagę? Właśnie wyrazistość, to, co się przebija, ten agresywny, zero-jedynkowy świat. On potrzebuje szybkiej odpowiedzi, mimo że jest człowiekiem inteligentnym, analizuje, krytycznie patrzy na świat, ale on ma tylko trzydzieści minut dziennie, żeby ten świat dowiedzieć się na temat rzeczywistości, w której żyje. Politycy wiedzą, że uwagę tego zapracowanego człowieka są w stanie zdobyć, kiedy będą wyraziści. Zresztą to jest jeden z tych słynnych czterech koni marketingu, czyli być wyrazistym, odróżnić się od konkurencji. Odróżniają się ci politycy, czy ci eksperci, albo ci ideolodzy, którzy są skrajni, którzy prowokują, e, którzy patrzymy na to i nie wierzymy, że ktoś mógł coś takiego powiedzieć, to elektryzuje, poprawia mu rozpoznawalność, a potem niechcący albo chcący te szalone pomysły przechodzą do agendy mainstreamowej i gdzieś z tego szaleństwa rodzi się metoda i, i rodzi się prawo. No, nie tak powinno wyglądać. Raczej mądrość systemu demokratycznego powinna wyglądać tak, że te skrajności gdzieś są no, rynkowo czy samodzielnie odcinane, nie cieszą się zainteresowaniem, a ten mainstream gdzieś filtruje te najbardziej wartościowe pomysły. No, w świecie szybkiej informacji, potrzeby wyrazistości i rozhulanych emocji ludzi, te skrajności wchodzą mocno do mainstreamu.
Myślisz, że jest potencjał na to, żeby kiedykolwiek dojechać w tym do ściany? Kiedyś oglądałem wywiad z byłym prezydentem Kwaśniewskim i on powiedział coś takiego, że kiedyś jak się startowało w wyborach, to się rezygnowało ze skrajności, żeby przekonać centralny elektorat do siebie.
A teraz wydaje się być odwrotnie. Teraz twoim głównym zadaniem jest obsmarować tych drugich. Nie gdzieś zejść do środka, żeby tych wątpiących przekonać, tylko raczej jeszcze bardziej u- umocnić się na tych swoich pozycjach, co prowadzi nas do, no właśnie kończymy potem z absurdalnymi regulacjami, kończymy z mówieniem, że to jest złe, to jest dobre, nie widząc absolutnie żadnych szarości.
Tak. Znaczy ten mainstream też jest winien sam sobie, to, to przyznajmy. No, spójrzmy na Brukselę. Oderwanie tego mainstreamu, establishmentu władzy od zwykłego obywatela jest już bardzo duże. Ta cenzura internetu, te hasła mowy nienawiści, dezinformacji i tak dalej są wykorzystywane do tego, żeby, no nie chcę siać teorii spiskowych, ale żeby ograniczyć mimo wszystko tą wolność słowa, którą dał nam internet. Więc to jest ogromne ryzyko, że ten mainstream stara się nie zauważać ludzi, którzy mówią, że robicie coś źle. Przypisują ich znowu do tej skrajności, to jest skrajne, to jest albo skrajnie prawicowe, skrajnie lewicowe. My tego nie dopuszczamy, my musimy tutaj właśnie rachować. A pod, pod płaszczykiem właśnie tego wyrachowania i mądrego szukania balansu tak naprawdę odcinają te głosy, które już nie są skrajne, ale one przychodzą do mainstreamu. No ale dobra, teraz jest pytanie, co jest, co jest pierwsze, jajko czy kura? Czy ludzie właśnie zmarginalizowani do e, spolaryzowani są na skrajnych gdzieś już flankach i trzeba ich e, powiedzieć, że słuchajcie, wy jesteście na skrajnej flance, nie możemy was słuchać, bo to jest szaleństwo. No albo rosnąca ta grupa przestaje, traci swoją reprezentację w mainstreamowych, establishmentowych politykach, na nich nie głosują i zaczyna się wojna pomiędzy tą skrajnością a właśnie mainstreamem, który wydaje się być coraz dalej od zwykłego obywatela, który spolaryzowany ucieka właśnie do skrajności. No, no jest, jest, jest takie ryzyko, no ale jak mówię, no też winę swoją ponoszą ci mainstreamowi politycy.
Ja mam jeszcze taką obserwację, że widzę tutaj bardzo dużą zasługę social mediów, ale i ogólnie mediów, bo tradycyjne media też wydaje mi się, że wyewoluowały w tę stronę, że zawsze słyszymy tę samą linię. Czyli jak, jak na Facebooku czy na Twitterze polubisz posta tego polityka, to ci się wyświetlają podobni politycy, nie widzisz drugiej strony. Z mediami tak samo, no umówmy się, każde medium jest skręcone w którąś stronę i ten skręt się nie zmniejsza, on się zwiększa. I, i trochę powrócę do tego pytania, czy, czy gdzieś jest ściana w tym, czy gdzieś jest koniec tego, czy gdzieś jest możliwy powrót do bardziej wyważonej debaty publicznej.
No to jest pytanie, <laughs> najciężej, najtrudniej przewiduje się przyszłość. No nie wiemy, nie, nie wiemy, co będzie, e, co będzie pierwsze, czy właśnie te mainstreamowe, e, środkowe elity centralne zostaną demokratycznie obalone przez środowiska, które uchodzą za skrajne. No to jest przykład A F D rosnącego w Niemczech, które gdzieś było też skrajne, dalej trzyma się, no ciągle jest jakąś skrajną prawicą.
ale powoli dryfującą w kierunku mainstreamu, trzymając się tej prawej ściany i tam nic nie odpuszczając, i czy demokratycznie zostanie zmieniony system i pewne poprawki do prawa w ten sposób zmienione, czy w jakiś inny sposób zostanie dokonany ten reset. No oby nie, bo zazwyczaj te rewolucje no, nie kończą się pokojowo, tylko to oznacza dość niepewne czasy, a niepewne czasy oznaczają niepewność gospodarczą, a niepewność gospodarcza to jest spadek dobrobytu nas wszystkich, czyli taka rewolucja gwałtowna zawsze kończy się takim niepokojem, który odbija się na standardzie życia, na bezpieczeństwie fizycznym nawet, które, które na naszym indywidualnym bezpieczeństwie fizycznym. Więc no, ta demokracja, ona powinna właśnie ze sobą rozmawiać, dyskutować. Im więcej tego intelektualnego niepokoju jest, tym ludzie nabierają pers- różnych perspektyw i gdzieś to się mądrze wyważa. No, jeśli najgorzej jak no, to jest To jest minus dyktator systemów autorytarnych, że jak one są zamknięte, one nie dopuszczają opozycji, nikt im nie wytyka tych błędów, nie ma konstruktywnej dyskusji i popełniają błędy. Grono klakierów tylko przyklakuje szalonym pomysłom i kończy to się katastrofą gospodarczą, a katastrofa gospodarcza, jak wspomniałem, to już jest gospoda- katastrofa dobrobytu jednostek, które w skrajnych przypadkach doprowadzają do głodu. No to jest przykłady no, krajów autorytarnych, które przez błędne decyzje gospodarcze Chiny, Korea Północna doprowadzają do głodu i śmierci milionów obywateli. No dlatego ta demokracja, jestem mocnym obrońcą demokracji. Wśród wszystkich najgorszych systemów jest jednym ze złych, ale ciągle najlepszych, jaki wymyślono. Zapewnia nam no, poziom życia, w którym jesteśmy. No, jakoś ten, ta nasza Polska nawet zaczyna wyglądać pomimo wielu mankamentów i ten demokratyczny świat jest tym, co, co rozwija technologię, rozwija wolność, to wolność myśli, wolność gospodarczą i no to jest najskuteczniejszy system, który ma swoje wady, o których właśnie powinniśmy rozmawiać, wytykać i poprawiać.
No to miejmy, miejmy nadzieję, że unikniemy, unikniemy rewolucji, unikniemy e, tych niepokojów, kryzysów gospodarczych i pójdziemy raczej e, w stronę tej mądrej, trochę bardziej technokratycznej e, debaty publicznej. To już nie, nie, nie wchodźmy w głębsze obszary polityki, przynajmniej na tym kanale, ale, ale o tej, o tej rozsądnej debacie, bo, bo między innymi po to, po to te rozmowy prowadzimy, żeby gdzieś e, obronić i wyrównać poziom e, gotówki w tej dyskusji i dać, dać pewne argumenty za, e, za tym rozwiązaniem.
Tak, i tu można właśnie spiąć dobrze klamrę od tego, co mówiłem, co robi Warsaw Enterprise Institute, czyli właśnie walczymy o wolność. Ta wolność słowa, myśli w aspekcie takim społecznym dyskursu zapewnia właśnie intelektualny taki niepokój intelektualny, z którego rodzą się właściwe decyzje, a wolność gospodarowania swoim majątkiem, swoimi pieniędzmi, sposobem, jak gospodarujemy tym, wolność prowadzenia firmy, zatrudniania się gdzie chcemy, elastyczności tego całego rynku i nie oglądanie się za siebie odnośnie regulacji, to właśnie powoduje, że poziom życia tych wolnych społeczeństw rośnie. Im mniej wolności, czy to myśli, czy wolności gospodarowania, tym gorzej finalnie dla obywatela. To musimy bronić.
I tym, tym, tym akcentem zakończmy tę rozmowę. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.